No i kochani, ponownie jestem w Warszawie i ponownie odwiedzam mur wyścigów konnych na Służewcu. Miejsce, które za każdym razem zaliczam, żeby uwiecznić nowe dzieła. I kochani, szukałem jakiegoś tematu wiodącego, w tym razem nie ma go, aczkolwiek dwa murale przykuły moją uwagę. Believe. Raz, dwa, trzy, próba sprayu. Tym razem dosyć często występują motywy czaszek, śmierci czaszek e, na muralach, ale największą uwagę i wykonanie też przykuł mural poświęcony Wołyniowi czterdzieści trzy, ukraińskiemu ludobójstwu na polskim narodzie. Wiele razy już słyszałem teorię, że nie Rosjan, a Ukraińców należy się obawiać, bo oni nawet swoim kosę ożenią. Bo o historii nie można zapominać. Jakby nie patrzeć, w końcu Warszawa, w końcu Legia. Super, super wykonanie. Po jednym z pierwszych materiałów coraz więcej epitafiów się pojawia. To już jest dłuższy czas. Ale o dziwo, nie przypisuję tego sobie, aczkolwiek mój apel o nie, nieuszkadzanie i nie malowanie na epitafiach chyba podziałał. Nieznani sprawcy. Pozostałość po zeszłorocznej akcji Get to Glory.
Sauna Masters. Kamil, coś dla ciebie. I teraz zobaczycie coś, co mnie rozwaliło na drobne kawałeczki. Coś niesamowitego. Nawet wow do kwadratu nie oddaje zajebistości tego muralu. Powiem tak, e, rzadko zdarzają się murale, które robią na mnie takie wrażenie, ale to jest jeden z nich, naprawdę zarąbisty. Nawet deszcz nie jest w stanie mnie przepędzić, żeby zrobić jeszcze parę fotek tego muralu, bo naprawdę jest świetny. Kawał dobrej roboty. Ej, tu kochani, mamy coś w stylu japońskim. I kolejna młoda dziewczyna. Kolejny ambitny y, rysunek. Już brakło im muru.